Siema.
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 E, cześć.
Jesteśmy właśnie w drodze po, po naszą kamerzystkę Agatę.
Agatę.
I przejdziemy się tam gdzieś.
No.
Jest.
Pochodzimy, pogadamy. E, mamy zamiar omówić parę spraw. Pierwsze sprawy to doty dotyczą serwera.
Wy!
Nie serwera, tylko mapki Escape.
No właśnie, ale to dopiero już, gdy będzie z nami Agata, bo to jest kamerzystka, więc ona się przyda. Uważaj, auto!
Ja już myślę, że powiesz uważaj pies.
Polsko, po polsku.
Dobra. E,
I właśnie przepraszamy was za ten, za tą gwarę.
bo my są Ślązaki.
No właśnie, jesteśmy ze Śląska i no właśnie.
No właśnie, a więc... E, mów...
Nie wbijajcie się nam do domu.
Zaraz wam coś powiemy po śląsku. Ja, to jest Śląsk, to jest śląski Śląsk wywiadu.
No.
Ślą Śląski Śląsk.
Zawsze się znalazł.
Dobra, e, słuchajcie, teraz będziemy omawiać dokładnie Szymon.
No dobra.
E, wszystko dotyczą, doty, dotyczące serwer...
Dobra, spotkamy się już, spotkamy się już przy drzwiach Agaty.
Mapki Escape. Jesteśmy bardzo blisko domu Agaty.
Pokaż dom, pokaż dom.
Tam jest Szymon.
Pokaż dom.
Dom.
I, I feel like a ninja.
Tak. <laughs> E, tak.
Chodzimy, wbijamy do Agaty.
Właśnie idziemy po Agatę. <laughs> Znajdź się ninja. Tak. A, Marcel będzie mówić.
Rycza, nie dzwońcie do mnie!
Tu tak. Tu tak.
Cześć Agata! Cześć, witajcie. I jesteśmy już na drzewie naszym ukochanym.
Ze mną!
Z Agatą.
Bo jest Kuba i robi coś dziwnego z gałązką.
Siema. Drzewo Let's Teama.
Ja.
Jakie?
Let's Teama.
No właśnie. Le, Let's Anim Team.
Animem, bo ja się animacjami tak mniej więcej, nie?
No właśnie. E,
Team, bo jesteśmy wszyscy, ale trzy bo let's play.
Wow, pasuje właśnie.
no...
Dobra, dobra, informacja.
Tego bym się nie spodziewał.
E, teraz typowa informacja, którą powie, postara się po, mówić po polsku Szymon.
Mhm.
E, tworzymy z Kubą mapkę Escape, chyba słyszeliście o tym. E, postaram się zrobić w tym tygodniu.
Powiedz, jak idą prace, o.
E, pracę dość dobrze, chociaż mam problemy z bałwanami bądź ze śnieżą. Skrzynki może, muszę lepiej ukryć. E, prac, jak się, jak się wyrobię, będzie jutro. No.
Ze mną. Z Kubą oczywiście.
No. I może zrobimy live, jak budujemy.
Może, może zrobimy live'a.
Właśnie, albo live'a, albo sobie... Nie, live'a...
Ale to dopiero jak...
Nie, w tej chwili live'a nie, jak będziemy bardziej popularni.
Nie, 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 live'a. Live'a w tej chwili nie, jak będziemy, jak będziemy mieli więcej film, filmików, więcej widzów. No i teraz... Wszystko? Aha, no znowu meczek z Lola.
No, Meszek z Lola.
E, dzisiaj będziemy go nagrywać, jutro pewnie się już wrzuci.
Może.
Jeszcze muszę zmontować tego, ten, ten, ten wstęp, no, ten wstęp muszę.
Początek. A to będzie łatwe, nie bój się.
No to będzie nawet, nawet nader łatwe. No, e, więc meczek z Lola, ja jestem botem, Agata tak samo.
A tu są nasi profesjonaliści.
Jakby profesjonaliści.
Kuba i Szymon.
I właśnie piszcie, e, co chcecie, żeby było w tej mapce Escape.
Dokładnie.
Właśnie.
Mapka z e, Survival Monster.
Piszcie i łapkujcie, co będzie się wam najbardziej...
E,
Jaki kom...
Aha, i pro, i pro,
fanpage, fanpage.
O, i prosimy o taki, powiedzmy, e, ta, tutorial, jak zrobić ca, y, energię, która co, cały czas się kręci. Bo...
Krążącą energię z redstone'u, no.
No, także raz się zaświeci, raz włączy, tak be, bez guzika albo dźwigni.
Aha!
Aha. No, wiecie.
Rozumiecie, tak ty, tu, ty, tu, ty, tu, ty, tu.
No, redstone u nich jeszcze nie jest zaawansowany, ale próbują.
No, u mnie tak, tak lepiej, ale tak lubię redstone'a.
No, e, no, ale próbują i liczą, liczą się chęci. E, myślę, że mapka wam się spodoba, jeszcze na niej nie grałem, nie widziałem, ale na pewno jest fajna.
Ja i Marcel hejtujemy redstone!
Aha, i prosimy, jeśli gracie na serwerze, bardzo się opłaci mieć mocny komputer.
Mówimy o hejtowaniu. Mówimy, żeby nie hejtować, a teraz hejtujemy.
Jak?
Dobra, no, a więc...
Nie, nie hejtujemy.
Czekajcie, czekajcie. Ja jeszcze coś, jeszcze coś chciałem dodać. Mm, dodać.
Aha, chodzi o to, że e, jeśli chcecie tą mapkę Escape, to musicie mieć troszeczkę lepszy komputer, ponieważ jeśli ta główny wątek może być, powiedzmy, trochę wybuchowy.
Za dużo, za, będziecie mieć za dużo... No, Creeper chyba odje, odejmiemy.
Nie odejmujcie creeperów, będzie zabawa.
Tak, bo one... Nie, one dispensery wysadzają.
No. No dobrze.
No dobra, e, e, jeszcze fanpage, fanpage, fanpage już się tworzy. Jest git, e, prawie zrobiony. O, twoja mama chyba wychodzi. A nie, to jednak nie twoja mama. No, fanpage już jest prawie zrobiony.
Ja jestem dorosły, już nie mam rodziców.
Tak, tak. Dobra.
Patrzysz po twoim wzroście?
Dobra, przechodzimy do wątku głównego. Mamy was teraz, to już tak na poważnie taki vlog.
No.
I dzisiaj po, po, pomówimy o hejterstwie. Bardzo, bardzo, wielk, bardzo często poruszanym temacie w vlogach na YouTubie. Czym cechuje się hejterstwo? Hejterstwo cechuje się tym, że chce kogoś zniszczyć na kanale. Wy też coś możecie w tym czym.
Nie, nie liczysz tak w sensie, że drrrr, tylko, tylko w sensie, że nie chcę go widzieć.
Hejter. Mówimy teraz, mówimy teraz o YouTubie, że chcę kogoś zniszczyć po prostu na YouTubie, nie chcę, nie.
Nie, nie, że bazuką albo karabinem,
Marcel!
No.
Chcę zniszczyć po prostu jego kanał na YouTube, żeby już nie nagrywał.
Marcel, mam takie pytanie.
Ponieważ nie ma talentu.
No.
Skąd żeś wyczasnął te informacje?
Wikipedia.
Jezus!
Kuba jak zwykle niezdarny.
A ty się nie zdaje, ty...
Dobra.
Dobra, kontynuujemy temat.
A to są, to są... Nieważne skąd, wiem, że tak jest. E, no. I też, też...
Dobra, to koniec?
Nie, to nie jest. E, na przykład ktoś napisze ci: o, ściągasz od tego, ho, ho.
Jaki idiota zajeb...
Jaki idiota z ciebie jest. A tu na przykład taki filmik, e, dajmy C T S G osiemdziesiąt siedem, zaje, zajebiaszcze filmiki ma, nie? E, a tu ci nam przyjdzie taki hejter, nie? Chociaż, że ma zaje fajne filmiki, on, go, on chce go zniszczyć, bo mu się nie podoba, że on jest na tym YouTubie. Nie pasuje mu to po prostu.
Albo po prostu jego fryzura mu nie pasuje i go nie chce widzieć.
No właśnie, coś mu nie pasuje.
Ubrania!
Okulary, że nosi, czy coś takiego.
Coś mu nie pasuje, coś mu nie pasuje, że nie
Wąsy.
Nie ma
wiem, ma inną twarz, jest inny niż się, niż się wyobrażał i już chce, już chce go hejtować, już go musi zniszczyć.
Okej.
Ja taki Superman.
Bazuką.
No właśnie, więc, więc yy, jeśli,
Ja, taki Superman.
Taki piorunami.
no, to właśnie jest dla młodych i też dla nas, że jeśli nagrywamy jakieś filmiki, to nie poddawajmy się, yy, niech nagrywamy dalej, niech tacy hejterzy nas yy, nie wzruszają, niech te łapki na dół nic dla nas nie znaczą, niech to będą takie neutralne.
Tysiąc łapek na dół.
Liczą się dobre chęci.
No właśnie, liczą się dobre chęci, yy, nie wzruszajmy się tym, że ktoś napisze, ty idioto, ściągasz od kogoś, że robisz vlogi.
Powiedzmy, że robisz, powiedzmy, zapytaj Marcela, taki coś.
No właśnie, takie coś. Na przykład jest zapytaj S K K F-a i tu będzie zapytaj Marcela. I co? I ktoś powie, o, ściągasz od tego, nie? No, no właśnie, ściąga do S K K F-a, oczywiście nie promujemy go, nie?
O, to z K K F-a.
Żeby nie było. No i właśnie, nie hejtujcie nas, że promujemy S K K F-a.
Ale ja i Marcel hejtujemy Redstone!
I P T S G.
No właśnie, tego nienawidzimy w Minecrafcie.
Mówimy, żeby nie hejtować, a hejtujemy. No to
Ej, ale jeśli będzie hejtowanie, to jak będzie taki użytkownik na YouTube Redstone.
Ja się sprawdza.
To go nie hejtujemy, go nie hejtujemy, chodzi nam o redstone w Minecrafcie.
No, będę, bo to będzie niemiłe.
Takie osoby, które próbują zniszczyć hejterów, takie jak Grażyna Żarko, którą pozdrawiamy.
I ona, ona nie jest. O, ja proszę nie hejtować, to bo nie wiem, widzieliście ostatni odcinek.
Grażyna nagrywa!
Błagamy cię! Lu, lubimy jak nagrywasz.
Let's play.
A, let's play.
Subskrybujcie Grażynę Żarko!
I proszę, i bierzcie to też, weźcie, weźcie też to pod uwagę, że ona to robiła do żartów, nie naprawdę.
No i teraz że powiedzieliśmy, subskrybujcie Grażynę Żarko, czy tak jak w poprzednim filmiku, subskrybujcie e, Kasandrę, to bierzcie to sobie jak do żartów, to, to są w ogóle tylko żarty, nie bierzcie sobie tego, o, wypro, chcą wypromować tego, teraz im zhejtuję, dam im łapkę na dół, napiszę im komentarz, taki ty idiota.
Jakie idioty, jakie małe mają. Ale i tak nie dam.
A to jak to są działchy?
No właśnie, no więc e, morał, morał tego vloga jest taki, że nie, da, nie dajemy,
Nic nie mają. A morał z tego vloga jest krótki, niektórym znany.
nie dajemy się hejterom i nagrywamy!
Niszczymy ich z Grażyną.
Niszczymy, niszczymy hejterów z Grażyną!
Że...
Koniec!